Halo, hej, my tymczasem drugi 10 tysięcy robimy kroków, staramy się chodzić jak najwięcej, bo co mam do roboty. Dzisiaj mamy dzień taki dla siebie. No to sobie tutaj chodzimy, działamy. Jak wam mija niedziela, niedzielne popołudnie? Jest jeszcze trochę, tam obiecałem znajomemu, że pomogę. Póki co chodzę. Jest sytuacja na takim moim szczeblu prywatnym życiu, to się całkiem sypie. Czy już dawno posypana, teraz jeszcze gorzej. Czy chodzi o może już rodzinne życie, no ale ex-rodzinne, to wiadomo. Siostra, mamusia i te sprawy, nie wiem, co posypało się. No ale nieważne, mniejsza o to. Idziemy z psiakiem, cieszymy się chwilą. Chyba bardziej chyba pies niż ja, no ale dobra, nie wiem, też potrzebuję ruchu, pochodzić trochę. Poszedć się i trzeba, kurde, będzie trochę przeginam z jedzeniem ostatnio. W sensie solidny obiad miałem, no. Wcześniej kilogramem się chwaliłem, że straciłem. Mam na diecie pudełkowej, to zacząłem jeść normalnie i już jest znowu lipa. Jakiś szaleniec pojechał, kurde, zazdroszczę, chciałem też tak na rowerze jeszcze pojeździć. A po ostatniej glebie to mi jakoś tak trochę przeszło. O, kota widzę, pies nie zauważył, na szczęście, uff. Ten tajny agent tam siedzi. A tak, bo on z góry patrzę, to widzę. No, a tak sobie idziemy, idziemy. Mamy jeszcze kawałek. Mamy tam z kilometr. Spoko. Pochodzimy naokoło tymi polnymi dróżkami. Na razie nie jest źle, nie ma żadnych takich innych incydentów, typu jakiś pies wleci czy coś. Straż miejska jechała, ale się nie zatrzymali. Zawsze jak policja czy coś, czemu pieska gańca nie ma, zawsze w pyskówki wchodzę, mówię, wcześniej chodziłem z psami, teraz to wszedłem z psem i wyskakiwał jakiś pies na niego z zębami, to co miałem. Się broni. Te. Idziemy sobie odpocząć trochę świeżego powietrza, się nawdychać na Śląsku. No tak, azot, no bizmut, nie bizmut, a to jest chyba raczej coś innego, no ale taka chwila razem. Zauważyłem właśnie, jak to chodzimy trochę z pieskiem, więcej czasu spędzę z nią, to jest jakaś taka zupełnie inna po powrocie do domu. Znaczy się zachowuje, taka miła jest. Przychodzi. No. I to, co robi pies najczęściej, się wypróżnia. Ale w miejscu takim sprzątać nie trzeba, to w takim rowie. Idziemy, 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 idziemy. Kierunkowa.
Jakieś kury sobie biegają. Pamiętam, kurczę, to niedawno, niedawno, nie tak dawno. Szliśmy tutaj, krowę zobaczyło, ale było ten. O, krowa znowu jest. Kurde, krowa, to możecie pokazać ten fragment z krową to dzieciom. Też już jest takie, kurde, zwierzę już zanikające, ale wtedy pamiętam, jak ona fajnie reagowała, jeszcze była młodsza. Krowa, taki wielki zwierzak do niej podszedł. Tam basen stoi na podwórku, patrzcie. <laughs> No, nie ma tak się grzmotnąć w październiku. Tu chyba gdzieś tą krowę słyszałem. Stoją maszyny rolnicze. A ja, tam stoi z przyczepą. O, idzie. Patrzcie na to. To się kibole będą coś. No, spoko. Kejra, nie szczekaj, bo mnie mleko skiśnie. Spokój. Mućka. Może sobie w oko wpadną. Czy to jest ona i to jest ona. No ale patrząc na to, co się dzisiaj dzieje, wszystkiego można się spodziewać. I co? Duża, nie? Nie zjadłabyś tyle. Żona by ciebie raczej zjadła, nie? Przez nos by cię wciągła, chociaż. Krowa. Kici, kici. No idziemy, idziemy dalej. Idziemy, idziemy. Sensacje były, krowę żeśmy zobaczyli. No ten przysmak, zapach krowy w ogóle to jest, kurczę, też pamiętam za dzieciaka to dziadkowie mieli krowy. Jeszcze to pamiętam, ten zapach jeszcze mi taki się przypomniał. Czy zapach, woń.
No idziemy, wszędzie tutaj też te szopy i takie dupleksa były wyburzone wszędzie, już tacy się budują nowe domy, nowobogatcy. Ci, co dokuczali ci, że jesteś wieśniak kiedyś, teraz stawiają chaty tutaj. Proza życia, wszystko się zmienia. Jakaś uliczka, ciekawe, dokąd prowadzi, trzeba się będzie kiedyś przejść. Też była jakaś taka, pod ekrany tego, pod ekrany dźwiękochłonne. A my dziarsko maszerujemy dalej. Jutro znowu do roboty. Na drugą zmianę. Zobaczymy, za tydzień ma być jakiś, to ma być tak mniej ludzi ma być, więc pokończy się powoli projekt, te miejsca są wyczerpane. Więc będzie mniej osób do tego, do zaopiekowania. Będzie luźno, będę sobie mógł trochę poczytać książkę. No i chyba ja tą kobietę znam. No ale to dokończę, bo pewnie to jest gadka jakaś, a tu się już robi impreza i zainteresowanie psa średnie. Dobra, to nic, to do potem.